Hej, witajcie. Ostatnie tygodnie tutaj mojej Wielkiej Brytanii. Rodzina na razie w Polsce na wakacjach. A ja tutaj urzęduję, staram się wynająć mieszkanie. Powiem wam, że tak dużo myślę, bo jest dużo czasu i można dużo myśleć. I tak się zastanawiam nad tym, że kuźwa od tego Brexitu tak naprawdę o, ten kraj wychodził, jednym z dużych postulatów było to, że będą, będzie kontrola granic, nie? A, i oni chcą to we własne ręce wziąć, ponieważ no, nie ufają Unii. I powiem wam, że to, co widzimy, ten masowy napływ po, napływ po, dwutysięcznym, po, po dwa tysiące, ten masowy napływ po dwa tysiące dwudziestym roku imigrantów, nie wiem, na łodziach, nie wiem, jak oni tutaj się w ogóle po prostu dostają w tych ośrodkach azylanckich, lądują i tak dalej. I powiem wam, że kurwa jedyne, co im się udało na tej granicy zrobić, to tak naprawdę chyba tylko przyblokować handel, bo moje doświadczenie jest całkowicie odwrotne, że pełno ludzi właśnie teraz wjeżdża, bo nie pamiętam tego, żeby było w dwa tysiące ósmym, dwunastym, czternastym, osiemnastym roku. Teraz dopiero to wszystko tak się dzieje. Natomiast paczkę moją kiedyś, nie raz, parę razy mi się udało wysłać, ale bardzo ważny i duży przypadek było, kiedy wysłałem do Amazona do Francji. Paczka cztery miesiące szła, wyobraźcie sobie, czterdzieści kilometrów pomiędzy e, Wielką Brytanią i Francją, cztery miesiące nie mogło dojść. To tyle po prostu z kontroli, jeśli chodzi o kontrolę na granicach. Ten kraj jest po prostu skurwiały. Ja wiem, że to jest jakiś tam jeden tylko przykład teraz daję, ale ja już tutaj o wielu rzeczach mówiłem. To po prostu mi dzisiaj przyszło do głowy. I powiem wam szczerze, że tak naprawdę nie mam w ogóle skrupułów, żeby traktować, wyzymać ten kraj ile się tylko da, traktować jak krowę po prostu dojną i sobie zdałem sprawę po prostu z tego, że wyciągam tylko te dwie najlepsze rzeczy, które mam, czyli mieszkanie, które będzie mi finansowało to, co robię w Hiszpanii, w siedemdziesięciu pięciu procentach wynajem mieszkania z Londynu będzie mi finansował wynajem mieszkania w Hiszpanii, więc to jest po prostu zajebiste, tu jeszcze mi się mortgage pokrywa i wszystko. I mam pracę i tak doszedłem do wniosku, że w sumie to się nawet cieszę z tego, że jakby, nie wiem, taka złość we mnie gdzieś jest, oczywiście nie złość, którą gdzieś tam manifestuję, ale jestem zły po prostu i na tą władzę, i na tych ludzi, którzy na to pozwolili, żeby to się stało tutaj w ich własnym kraju, gdzie nie mogą się odezwać. To jest tak jak w Polsce ten facet, który ukraińską flagę ściągnął z jakiegoś tam, e, nie wiem, urzędu i go kurwa policja na Facebooku w ogóle poszukiwany, czy go ktoś widział. To jest jakaś paranoja. I tak samo jest tutaj, że gdzieś tam jakaś, nie wiem, w szkole w Anglii jakaś impreza była dla dzieci i się, nie wiem, dziecko się przebrało tam za jakiegoś, czekajcie, już nie pamiętam, za, za farmera chyba, nie? Rozumiecie? I to było, jejku, to było wielkie nie tak. Gdzieś tam też flagę ktoś tam też ściągnął, coś takiego. Nie, nie można. Po prostu, nie wiem, we własnym kraju jesteś Ten państwo cię robi obcym, nie? To pomyślcie, wiecie, jak, jak my też jako tacy imigranci tutaj, że gdzieś tam też czujemy to samo, co ci ludzie, no bo jednak przez te dwadzieścia ileś lat powiązaliśmy się z tym, z tym, z tym krajem tutaj i też jest jakaś taka jakby właśnie, no nie wiem, ten, ten taki tumiwisizm jakby, to się staje jakby i, i dla mnie to jest po prostu wiele szybciej podjąć decyzję, tak, bo ja sam jestem imigrantem, ja już tu raz przyjechałem, podejmowałem te decyzje w przeszłości. Ci ludzie, którzy tu mieszkają, są Brytyjczykami, nie wiem, nie znają języków, może są w takim, a nie innym wieku, jakiś mental mają i oni nigdy się stąd nie ruszą. Jakiś tam procent oczywiście wyjedzie, zabierze swoje zabawki, szczególnie ci, co mają może pieniądze. Natomiast no, prawda jest taka, że wielu z nich nie zaryzykuje, tak? Bo, bo nie wiem, jechać do jakiegoś obcego kraju jeszcze, który, w którym nie mówi się na przykład w tym danym ich języku angielskim jako oficjalnym języku. E, I także jakby, no, taka, e, można powiedzieć, była taka miłość przez te parę lat, a teraz jest niestety rozwód, a ja z tego rozwodu po prostu wyciągam, co się tylko da, nie? Tak jak Bezosa żona oskubała, jak tam jakieś rozwody były, czy tam, nie wiem, Billa Gatesa, e, więc one też tam sobie poskubały te najlepsze kąski, które były. Ja po prostu powiem wam szczerze, że nie mam też skrupułów, że robię dokładnie to samo. Nie jestem temu państwu nic winien, płaciłem tutaj podatki od samego początku, to ja tutaj przyjechałem, ja przywiozłem siebie, swoje umiejętności, swój czas, chęć do pracy. Ja tutaj wysłałem rodzinę do szkoły, dzieci do szkoły, mieszkanie kupowałem, umeblowałem, wnosiłem naprawdę do tej ekonomii, a jak teraz widzę, co się dzieje, że po prostu Wielka Brytania staje się, tak, fajnym krajem. Wiecie dla kogo? Fajnym krajem dla ludzi, którzy nie chcą pracować. To jest zajebisty kraj. Dla kogoś, kto chce przyjechać, wyciągnąć rękę i daj, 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 tylko mu daj. Tylko mu daj, bo to jest jedyne, co on potrafi po prostu w życiu robić i powiedzieć, nie? I gdzieś tam jakby właśnie następuje ten rozwód, a ja zabieram to, co jest najlepsze, czyli będę dalej, mimo że się rozwiodę, to jest <laughs> też taka trochę dziwna sytuacja, bo pewnie z Bezosem tak nie było i z żoną Gatesa, natomiast ja się rozwodzę, a jeszcze po prostu będę sobie używał z tego kraju, ile się da. I, i po prostu taka jakaś konkluzja jest i powiem wam szczerze, że wewnątrz jakby takie za, za, nawet zadowolenie, że tak to sobie gdzieś tam, nie wiem, rozgrywam. <laughs> Czuję się trochę jak taki jakiś, nie wiem, szachista, strategista, strate, strateg, który w taki, a nie inny sposób gdzieś tam rozgrywa te swoje, swoje życie, ale uważam, że to jest właśnie bardzo dobry sposób i, i nie wiem, cieszę się, że robię to, co robię, jestem gdzie jestem i no nie wiem, mam nadzieję, że wszystko dalej tak będzie się działo, jak sobie zaplanowałem. A propos do dziania się tak, jak zaplanowałem, pamiętacie też sytuację o mieszkaniu w Maladze, gdzie okazało się, że ja w maju, kiedy mieszkanie oglądałem w piętnaście minut, no wziąłem je, bo jest fajne, potem żona w lipcu znalazła dużo jakichś niedociągnięć I mieliśmy poganiać tam trochę tego, ganialiśmy tego, tego właściciela, jego siostrę. No i teraz wczoraj się okazało, zdjęcia poprzysyłali, porobili nam to, zreperowali, woda się nie leje już z jednej klimatyzacji, druga nie śmierdzi, ją wyczyścili, w kuchni wymienili szafkę, która śmierdziała, bo ktoś nie użył silikonu przy zlewie i po prostu przez nie wiadomo ile lat tam woda się lała, wszystko zapleśniało i śmierdziało. Ja tego nie wykryłem niestety, no bo mieszkanie dosyć duże, dużo zakamarków i, te, i tyle. Natomiast no tak jest, że jest to wszystko naprawione i w sumie się też cieszę, że my niejako no gdzieś tam postawiliśmy, pieprznęliśmy ręką w stół, tak, i to było też takie, bo mówimy, kurczę, chłop się może rozmyśli, może powie, że o, to nie będziemy wynajmować albo coś, ale powiem wam szczerze, że zadziałało. To też wam mówi, że po prostu często trzeba trzymać, po prostu być na swoim, pokazać odwagę, jaja i to tamta druga strona się trochę przestraszy. Zaznaczyliśmy swoją pozycję, gdzie my tutaj jesteśmy, że rozumiemy prawo, wiemy, czego możemy od nich żądać. No i generalnie zrobili wszystko, nareperowali. Także wszystko tutaj idzie w dobrym kierunku, a ja cóż, a ja siedzę tutaj w Londynie, właśnie wracam z siłowni, w domu urzęduję i tak naprawdę zajmuję się trochę wynajmem tutaj też. Przyjmuję tam co drugi dzień, jacyś ludzie przychodzą, oglądają, gdzieś tam na Open Rent również się wystawiłem na takim serwisie, no gdzieś tam coś się dzieje, także pozytywnie od pierwszego września będzie wynajem, natomiast no tutaj widzę, że ludzie mniej więcej tak no zainteresowani są, mam już tam parę osób, które tam tu jeszcze myśli, tu się zastanawia i tak dalej. Mam nadzieję, że to pójdzie w dobrym kierunku i w ciągu tam, nie wiem, tygodnia już będę miał tak naprawdę solidnego wynajmującego, nie? Także to tyle, wszystko do, do przodu, żadnej papierkowej roboty związanej z Hiszpanią, z Malagą na razie nie robimy. Następnym krokiem, no tutaj po wynajęciu tego mieszkania będzie sprzedanie samochodu i zorganizowanie przeprowadzki, czyli takie dwie, dwie rzeczy, czyli jeszcze, no powiedzmy, to mieszkanie nie jest dokończone, samochód i przeprowadzka, tak, a papierologia dopiero dalsza później we wrześniu, nie, szkołę mamy, także no tak to idzie, powolutku, powolutku, ale do celu. Już zaplanowałem sobie nawet wakacje na wrzesień, no bo teraz po co mi wakacje, <laughs> w wakacje, jak ja tam będę miał piękną pogodę, w fajnym miejscu, także tam sobie dwa tygodnie po prostu będę nic nie robił w domu i, i że tak powiem, cieszył się Malagą, z żoną, dzieciaki do szkoły, a my gdzieś tam po prostu będziemy mieli wakacje w Maladze, nie? Dobra, to na razie trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!